Z nauk o macierzyństwie i życia w blasku reflektorów Lil Masti, znana w prawdziwym świecie jako Aniela Woźniakowska, w ostatnich latach stała się jedną z najbardziej rozchwytywanych influencerek w Polsce. Jej twórczość koncentruje się na autentycznych i emocjonalnych relacjach związanych z byciem mamą, co pozwoliło jej na zyskanie licznego grona wiernych fanów. Teraz gwiazda zaskoczyła swoje ugruntowane już grono obserwatorów, ogłaszając, że po raz drugi oczekuje dziecka. Przypomnijmy, że pierwsza pociecha Woźniakowskiej, urocza Arian, przyszła na świat w sierpniu 2023 roku. Od tamtej pory Lil Masti z pasją dzieliła się nie tylko codziennymi radościami, ale również wyzwaniami związanymi z macierzyństwem. Jednak w lipcu tego roku, zaledwie miesiące po narodzinach Arii, influencerka dokonała zaskakującego kroku. Ogłosiła, że zamierza założyć fundację, która miała na celu promocję wizerunku dzieci w przestrzeni publicznej. Chociaż pomysł wzbudził pewne kontrowersje, z pewnością wpisał się w jej misję ochrony praw najmłodszych. 25 września w mediach społecznościowych Lil Masti pojawił się przepełniony radością wpis, w którym ogłosiła, że do ich rodziny dołączy kolejny maluszek. Spełniło się nasze marzenie, nasza rodzinka powiększa się. Nie możemy się ciebie doczekać, kochany maluszku, napisała, dodając przy tym serię zdjęć z wyjątkowej sesji ciążowej. Na fotografiach możemy zobaczyć uśmiechniętą Anielę w białej sukni, co wzbudziło entuzjazm zarówno wśród jej obserwatorów, jak i bliskich. Pod postem z radosnym ogłoszeniem pojawiły się dziesiątki komentarzy pełnych gratulacji i wsparcia. Wiele znanych osobistości z branży również dołączyło do życzeń. Ale super, gratulacje, napisała Sylwia Przybysz. Wciąż jestem cała w emocjach, że jesteśmy w tym samym czasie razem w ciąży. Przepięknie, dodała Andziaks, która również oczekuje drugiego dziecka. Fani skierowali do Woźniakowskiej wiele miłych, miłych słów, celebrując ten wyjątkowy moment w jej życiu. Tak bardzo się cieszę. Gratuluję z całego serca. Gratulacje, wyglądasz przepięknie. Gratuluję i życzę dużo zdrowia i miłości. Jak cudownie. Zdrowia dla was i dla dzidziusia. Z każdym dniem rośnie liczba osób, które śledzą i wspierają Lil Masti, a jej historia staje się inspiracją dla wielu innych matek. Redakcja Plotka przyłącza się do gratulacji, życząc Anieli i jej rodzinie wielu wspaniałych chwil w nadchodzących miesiącach. Czas poświęcony rodzinie to najcenniejszy skarb, a z pewnością z nowymi wyzwaniami na horyzoncie życie Lil Masti nabierze jeszcze więcej kolorów.